Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na przepyszne keema curry. Będzie to curry, które będę gotować z groszkiem. Mam tutaj groszek konserwowy, ale oczywiście jeżeli Wam się uda znaleźć groszek mrożony, to użyjcie groszku mrożonego. Ja dzisiaj zjeździłam, można powiedzieć, połowę tutaj okolicznych sklepów i niestety nigdzie nie udało mi się kupić, ale to nic nie szkodzi, możemy użyć konserwowego. Wszystkie składniki macie tutaj już pokazane. Zapraszam do opisu filmu, gdzie będziecie mieli podane dokładne proporcje. Nie przedłużam, zapraszam do wspólnego gotowania. Do dzisiejszego dania użyję masła klarowanego. Lubię korzystać właśnie z tego masła w puszce. Dodam jedną łyżkę. I teraz do masła dodam od razu czerwoną cebulę, którą pokroiłam w kostkę. Będzie potrzebna duża czerwona cebula. Mam tutaj sześć ząbków czosnku przeciśniętych przez praskę i siedem centymetrów korzenia imbiru, który starłam na tarce. Przepięknie wszystko pachnie. Pozwolę, żeby teraz przez dwie minuty się tutaj te składniki leciutko obsmażyły. Bardzo ważne w tym daniu będą przyprawy. Ja mam tutaj już przygotowaną kurkumę, kolendrę, chili, garam masala, curry, kora cynamonu, jedna gwiazdka anyżu i dwa liście laurowe. Wrzucam wszystko na patelnię. Kilka sekund niech się podprażą. Bardzo ważne jest, żeby nie przypalić przypraw. Wleję teraz sto mililitrów zimnej wody. Niesamowite zapachy. Te wszystkie przyprawy naprawdę petarda. I teraz dodaję pół kilograma mielonego mięsa wieprzowego. Oczywiście najlepiej by było, gdyby się udało zdobyć mieloną baraninę, ale uwierzcie mi, szukałam, ale nie udało się. Już robiłam kilka razy z wieprzowiną to danie i też naprawdę jest bardzo smaczne.
I teraz dokładnie tutaj trzeba te wszystkie przyprawy połączyć z mięsem. Mm. Cynamon naprawdę bardzo fajnie czuć. Polecam dla wszystkich osób, które lubią cynamon i nie boją się łączyć właśnie tej przyprawy z mięsem. I teraz dodaję czterysta mililitrów pomidorów. Ja akurat mam pomidorki lima, które sama sobie przygotowywałam w zeszłej jesieni. Obłędne będzie. Jeszcze teraz sól, tak mniej więcej jedna łyżeczka, pięćdziesiąt mililitrów zimnej wody. Zmniejszę temperaturę, przykryję i zostawię na dwadzieścia minut, a w międzyczasie już można sobie gotować ryż. Polecam ryż basmati do tego dania. I teraz pozostało dodać jeszcze groszek. Z racji tego, że on jest konserwowy, więc ja go dodaję już na samym końcu. Jeżeli będziecie dodawać groszek mrożony, dodajcie pięć minut wcześniej, czyli mniej więcej po piętnastu minutach, jak mięso się gotuje. Delikatnie trzeba zamieszać, żeby groszek się nie rozpadł, bo zależy mi na tym, żeby on pozostał w całości. Jakąś minutkę i będzie można już nakładać. Danie jest gotowe, ryż również jest ugotowany, więc już nie ma na co czekać. Danie jest pikantne, więc jeżeli nie lubicie bardzo takich ostrych potraw, to dodajcie troszeczkę mniej chili mielonego. I ostatnim dodatkiem będzie jajko ugotowane na twardo. Ono też tak będzie fajnie łagodzić tą ostrość. Mam już komplet, więc będę za chwilę jeść. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejne filmy. Oczywiście zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Życzę Wam przyjemnego tygodnia. Cześć!